Cześć, witajcie w moim przedszkolu. Zaraz pokażę wam co i jak. To jest mój tata. Codziennie mi to przyprowadza. I mama też. Czasami to nawet razem. Chodźcie ze mną. To jest pani Jesień. Wygląda trochę strasznie, ale mi się podoba. To jest pomieszczenie, do którego raczej nie wchodzimy, bo dorośli grają tam w gry, na komputerach, nie wiem. A tu jest moja sala i moja grupa. Lubię wszystkich, ale najbardziej lubię Patrykę i Zosię. Raz to nawet zjedliśmy cały makaron. Jeżeli chodzi o jedzenie, to muszę wam powiedzieć, że pani Karolina to prawdziwy master chef. Potrafi ugotować wszystko, bo ona chyba była wszędzie na świecie i gotuje już chyba 100 lat. A jest bardzo młoda. O, a to jest jedno z moich ulubionych miejsc. Mówimy na to Małpigaj. Odkąd jestem w tym przedszkolu, to nigdy nie widziałam tutaj żadnych małp. A teraz musimy wyjść, bo maluchy śpią. Oni to w ogóle śpią i jedzą. Nie to co my. My to się bawimy na całego. Zawsze jak jesteśmy w tej sali, to panie opiekunki zakrywają uszy. Pewnie dlatego, bo jest im zimno. A to jest nasz plac zabaw. Tutaj możemy biegać i ile chcemy. I bawimy się w belkę, i gramy w piłkę, i w chowanego. I zjeżdżamy na zjeżdżalniach, i huśtamy się na huśtawkach. Co tu dużo mówić? Jak to mówi mój tata? Najlepiej zobaczyć samemu. Do zobaczenia.